No cześć, witam Cię w sześćdziesiątym pierwszym dniu matematycznego wyzwania. Przed nami dwa zadania z okręgów. Fajne, mocne zadania, więc zapinaj pasy i jedziemy! W kole narysowano cięciwę o długości dziesięciu centymetrów. Cięciwa jest to taki odcinek, który łączy dwa punkty na okręgu. Jej końce połączono odcinkami ze środkiem, tak że powstał trójkąt, którego jeden z kątów ma miarę stu dwudziestu stopni. No dobra, no dobra, czekaj sobie rozkminię, jak to narysować, żeby to miało ręce i nogi. Wiem jak. Narysuję sobie tą cięciwę tutaj gdzieś na dole, to będzie fajnie. A więc mam cięciwę, zaznaczam środek okręgu i teraz łączę punkty na okręgu z tym środkiem. A więc bęk, bęk, bęk. I ten kąt, który tutaj mam, to jest sto dwadzieścia stopni. A więc tutaj mam sto dwadzieścia stopni. Przybliżmy się do tego. sto dwadzieścia stopni. Wiemy, że cięciwa ma dyszkę, czyli cięciwa ma dziesięć centymetrów. Oblicz, jaką długość ma promień tego koła. Zobacz, te punkty, które wyznaczają nam cięciwę, połączyłem z środkiem okręgu, więc tutaj to są promienie. To jest R i to jest R. A więc to jest trójkąt równoramienny. Do podziału pomiędzy dwa kąty zostało sześćdziesiąt stopni, a więc każdy z nich musi mieć po trzydzieści. Tu jest trzydzieści i tu jest trzydzieści. Opuszczam sobie teraz wysokość tego trójkąta, ciach. Tu będzie kąt prosty i ona mi podzieli podstawę na pi-, piątkę i piątkę. A więc wiesz co powstaje? Trójkąt trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt powstaje. Rysujemy sobie ten trójkąt. Tu jest piąteczka, tu jest kąt prosty, tu jest sześćdziesiąt stopni i tu jest trzydzieści. To jest nasze R, tu jest piątka, a nie znamy czego? Nie znamy R właśnie. No w sumie tej tutaj długości też nie znamy, ale ona nam jest niepotrzebna, bo skorzystamy z tutaj z właściwości trójkąta trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. A więc przypominam, jak to było w przypadku tego trójkąta. Najkrótszy bok to jest ten, który leży naprzeciwko najmniejszego kąta. Czyli jeśli tu masz trzydzieści stopni, to ten bok ma długość A. Ten bok jest dwa razy dłuższy, czyli ma długość dwa A, a ten leży naprzeciwko sześćdziesięciu, czyli ma długość A pierwiastka z trzech. I teraz u nas najdłuższy bok to jest R. Najkrótszy to jest ten naprzeciwko trzydziestu, a średni to jest pięć. Więc zobacz.
U nas piątka to jest to a pierwiastka z trzech, więc porównam sobie to do a pierwiastka z trzech i przeniosę do tego wzoru, do tego trójkąta. Czyli napiszmy a pierwiastka z trzech jest równe pięć, podzielę to przez pierwiastek z trzech, a więc a jest równe pięć przez pierwiastek z trzech, usuwam niewymierność, czyli mnożę przez pierwiastek z trzech przez pierwiastek z trzech, czyli to jest pięć pierwiastków z trzech przez trzy. Ale nasze r, zgodnie z tym wzorem z trójkąta trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jest równe dwa a. Czyli r jest równe dwa a, czyli to jest dwa razy pięć pierwiastków z trzech przez trzy, a więc promień tego okręgu jest równy dziesięć pierwiastków z trzech przez trzy. Trudne zadanie, trudne działania, no ale coś takiego musisz umieć. To jest taki top, to jest najtrudniejsze, co możesz mieć, jeśli chodzi o, o okrąg. Większego poziomu bym się nie spodziewał. Pamiętaj, ja tutaj rozwiązuję zadania takie, jeśli chodzi o poziom trudności, no to już taka topka ósmej klasy, ok? Nie robimy prostych zadań. Masz być przygotowany na najgorsze. Lecimy dalej, zadanie sto trzecie. Oblicz promień koła, które na drodze pięćdziesięciu czterech metrów wykona trzysta obrotów. Przyjmij, że pi jest równe trzy. Ok, czyli robiliśmy już ostatnio zadanie z okręgiem i wiemy, że jeśli koło robi jeden obrót, to zobacz, tu jest jakaś plama na tym kole, wjechałeś w plamę oleju i to koło się kręci, to na drodze zostawia ślad. I tak, zostawi ten ślad tutaj, powiedzmy gdzieś, i później zostawi tutaj. I ten dystans to jest obwód koła. I obwód koła jest wyrażony wzorem dwa razy pi razy r, gdzie r to jest promień koła. My szukamy r. R to jest nasza szukana w tym zadaniu. Wiemy, że pi jest równe trzy, no tak mówią, żebyśmy przyjęli. A więc obwód koła tak naprawdę to jest dwa razy trzy razy r, czyli to jest sześć r. Ok, to jest obwód koła. I teraz wiemy, że nasze koło na drodze pięćdziesięciu czterech metrów wykonało trzysta obrotów, czyli trzysta takich obwodów. A więc pięćdziesiąt cztery metry podzielę sobie przez trzysta, ale żeby mi się lepiej pracowało, to zamienię metry na centymetry, czyli to jest pięćdziesiąt cztery, pięć tysięcy czterysta centymetrów, podzielę na trzysta, skracam zera i mam pięćdziesiąt cztery dzielone na trzy, to jest osiemnaście. A więc osiemnaście centymetrów to jest jeden obrót. Taką drogę podczas jednego obrotu, czyli to jest obwód koła. Bo obwód koła reprezentuje, jaką drogę pokona koło podczas jednego obrotu. A więc to jest osiemnaście centymetrów. A więc sześć R jest równe osiemnaście centymetrów. Dzielisz to na sześć i z tego wynika, że R jest równe trzy centymetry. Bęk. Pozamiatane. Promień tego koła jest równy trzy centymetry. To tyle w tym zadaniu. Dziękuję za dzisiaj. Like, subik i widzimy się jutro. Trzymaj się, cześć.